Ten film ma taką swoją historię prototypową, do której się odwołuje. Jest to historia najsłynniejszego polskiego sportowca pierwszej ćwierci XX wieku, mistrza świata w walkach zapaśniczych Zbyszka Cyganiewicza. On w 1937 roku opublikował pamiętniki pod tytułem Na ringach całego świata. I Filip Bajon, pisząc scenariusz swojego filmu, w sposób dosyć luźny na tych pamiętnikach się opiera. Proszę zresztą zwrócić uwagę, że rama narracyjna filmu, ta sytuacja, w której Góralewicz opowiada swoje życie, toczy się właśnie w 1937 roku, czyli w roku wydania tych pamiętników.
Znałem Messaliniego. Znałem też Clemenceau. Cesarz Wilhelm uścisnął mi rękę.
Historia jest tak atrakcyjna, że można sobie wyobrazić, że w oparciu o nią mógłby powstać taki klasyczny w typie hollywoodzkim film biograficzny, jak na przykład Awiator Martina Scorsese, opowiadający o bohaterze kultury popularnej, no, kilkanaście czy dwadzieścia kilka lat późniejszej. Film mógłby się nazywać wtedy Atleta jak awiator albo Opowieść o atlecie. Ale ten film nosi jednak tytuł nie przypadkiem Aria dla atlety, czyli przywołuje ten gatunek muzyczny, operowy, bardzo taki wzniosły i takimi środkami operuje.
Goralewicz l'emporte. C'est lui le vainqueur. Goralewicz, vainqueur du premier combat. Voilà Goralewicz.
Nie przypadkiem też nazwisko głównego bohatera jest zmienione. To nie ma być wierna opowieść biograficzna. To nie jest dosłownie Zbyszko Cyganiewicz, to jest fikcyjny Władysław Góralewicz. Podobnie jak w najsłynniejszym chyba debiucie w dziejach kina, filmie Orsona Wellesa Obywatel Kane z 1941 roku, który jest takim wzorcem konstrukcyjnym dla też debiutanta kinowego Bajona. W Obywatelu Kane nazwisko magnata prasowego Hearsta, który był wyraźnym prototypem głównego bohatera, zostało zamienione na Kane. Tutaj chodzi o pewne dodatkowe treści uruchamiane przez ciąg skojarzeń, przez środki wyrazowe użyte w tym filmie. Myślę, że chodzi zwłaszcza o przemianę kultury, taką tęsknotę za ładem kultury XIX-wiecznej, wyidealizowanym zapewne, Co widać w takim parokrotnie przywoływanym w filmie zdaniu samego Cyganiewicza, który mówi: świat nie był wtedy taki, jaki był, ale taki, jaki chciałoby się, żeby był. To jest ten świat XIX-wieczny i nie przypadkiem jedna z centralnych scen tego filmu to jest obchodzony w Charlottenburgu Sylwester, wprowadzający uczestników jego w rok 1900, w XX wiek, w którym coś dawnego się kończy. To coś dawnego łączyło się na przykład z takim wyraźnym rozróżnieniem między kulturą wysoką a kulturą niską, z hierarchią wartości.
Wszyscy mówili o mnie góra mięsa. A nikt jakoś nie zauważał moich dobrych manier. Hotel Adler był miejscem, gdzie mogli je zauważyć.
Ta kultura niska tęskniła zresztą do wysokiej, czego wspaniałym wyrazem jest taka scena, w której Góralewicz, grany przez Krzysztofa Majchrzaka, który jakby urodził się do tej roli, także ze względu na swoje warunki fizyczne, Góralewicz przerywa walkę zapaśniczą, żeby posłuchać śpiewu tenora Messaliniego, który zaczyna na widowni śpiewać właśnie operową arię. Innym wyrazem tego jest ten motyw Atlasa, figurki tej mitologicznej postaci unoszącej wszechświat, którą Góralewicz kolekcjonował i której dziesiątki wariantów zgromadzono na planie filmu. No a znakiem końca tego świata jest oczywiście wprowadzenie brutalnej wolnoamerykanki nowego typu boksu pod koniec lat 30., kiedy zbliżał się już świat dwudziestowiecznych totalitaryzmów.